Witam Was serdecznie, z tej strony Wróżka Basia i zapraszam Was na wróżbę na kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty dla zodiakalnych lwów. Co mogę Wam powiedzieć na kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty? Pewne rzeczy się u Was mocno, mocno zakończą. Nie będziecie gdzieś tam widzieć yy, yy, nadziei, nadzieja Wam gdzieś tam podupadnie trochę, yy, bo pewne rzeczy moc, mocno się w Waszym życiu zakończą. Yy, Z pewnych sytuacji będziecie chcieli wyjść, ale nie będziecie widzieli tego, tego wyjścia. Natomiast co mogę powiedzieć Wam? Słuchajcie się y, mądrzejszych y, osób, bo ja widzę, że tutaj mądrzejsza osoba jest Wam w stanie, w stanie pomóc. Y, takich mędrców, takich y, osób, które, które y, potrafiły z pewnych sytuacji wyjść lub dobrze sobie radzą w życiu. Więc tak, wa- warto o nich, y, ich prosić o radę i warto ich słuchać, żeby po prostu nie, nie zamykać się na to, co, co ta osoba, która mm, doświadczyła pewne rzeczy i z pewnych rzeczy wyszła, żeby się na nią nie zamykać, bo ona Wam dobrze powie. Dobrze powie i jeżeli się jej posłuchacie, dobrze na tym wyjdziecie. Natomiast jeżeli tej osoby się nie posłuchacie, no to ja tutaj widzę takie błądzenie u Was. Hmm, no co lwy? Co mogę Wam więcej powiedzieć? No, no, karty, karty troszeczkę, no nie, niesprzyjające, no ale nie wyciągnę tych niesprzyjających kart. Karty są po to, żeby... Wróżka w ogóle jest po to, żeby powiedzieć, będzie padać. A czy Wy weźmiecie parasolkę, czy nie, no to jest zależne od Was, więc Może miesiąc niesprzyjający, ale to nie znaczy, że, że ma być zły, że, że wy wejdziecie w tą energię i że wam się zacznie po prostu troszeczkę, troszeczkę yy, walić. Więc tak, wa- warto, jak wam mówię, że, że jest ktoś, kto, kto doświadczył więcej, wa- warto tą osobę posłuchać, bo dzięki niej y, wyjdziecie na tym dobrze. I dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. I zapraszam na następne filmiki.